Dziecinada?
Dziecinada.
To najlepsza jest zabawa.
Co niedzielę włączam radio.
Ono do mnie gada.
Od 9:00 jest tam.
Jest tam Dziecinada.
Dziecinada!
A w Dziecinadzie witają wszystkich
Ewa Andronowska.
Mateusz Łaszczych.
To stali prowadzący i wyjątkowo, wyjątkowo Anna Minkiewicz-Zaręba. Ja wiem, że młodsi słuchacze mogą być zdziwieni. A co się stało z panią Moniką? Więc odpowiadam, pani Monika Szczygło jest na zasłużonym urlopie, ale za 2 tygodnie wróci i wszystko powróci do normy. Ale póki co, no właśnie Mateusz, tak obserwowałam cię przed chwilą, taki jakiś taki zmęczony, niewyspany.
Nie, nie. Akurat dzisiaj się wyspałem. Jestem trochę zestresowany przyszłym tygodniem.
Dlaczego?
Nowa szkoła, nowi koledzy.
A Ewa?
No ja jestem troszeczkę zmęczona, ale też myślę, że to trochę wina pogody. Ostatnio tak deszczowo było, chociaż dzisiaj widziałam już pewne przebłyski słońca rano, jak wychodziłam. Może się jeszcze pojawi.
Prawda? Teraz się jakoś tak schowała, ale może jak się skończy Dziecinada, wyjdziecie stąd akurat. A wiecie, już nasi goście są w studiu. Może jeszcze przez chwilę nie zdradzimy, kto to, bo to jest tak, bo to są zawodnicy, dwóch małych i jeden taki bardziej wyrośnięty, potężny zawodnik i grają taką dziwną piłką. Może poprosimy tutaj. Widzieliście, Ewa, Mateusz, widzieliście taką piłkę?
Widziałem już kiedyś.
Tak, widzieliśmy. To jest piłka w zupełnie innym kształcie niż takie dotychczas, jak na WF-ie mamy.
W innym kształcie. No właśnie, i o tym, jak się gra taką piłką i co to za gra, o tym opowiemy za chwilę.
Moja planeta jest całkiem nie z tej ziemi.
Moja planeta nie ma ceny.
Moja planeta jest rano niewyspana.
Moja planeta jest tam, gdzie ty i mama. Moja planeta nie spadła tu z księżyca.
Moja planeta to tajemnica.
Moja planeta raz zimna, raz przegrzana.
Moja planeta jest tam, gdzie ty i mama. SOS, to ziemia woła ludzi. Jutro ten już trudniej będzie zbudzić. SOS, ratujmy siebie sami. SOS do siebie wysyłamy. Moja planeta miłości się nie boi.
Moja planeta Broń rozbroi.
Moja planeta zna dobre obyczaje. Moja planeta nam wszystkim dłoń podaje. SOS, to ziemia woła ludzi. Jutro tlen już trudniej będzie zbudzić. SOS, ratujmy siebie sami. SOS do siebie wysyłamy. SOS! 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 Tak, to prawda, ziemia była cierpliwa, ale teraz musi być żywa. SOS, to ziemia woła ludzi. Jutro tlen już trudniej będzie zbudzić. SOS, ratujmy siebie sami. SOS do siebie wysyłamy. SOS, to ziemia woła ludzi. Jutro tlen już trudniej będzie zbudzić. SOS, ratujmy siebie sami. SOS do siebie wysyłamy. SOS!
Gość Dziecinady.
A dzisiaj to nawet nie jeden gość, ale kilku gości, jeden dorosły i jedna dorosła, która robi nam tu zdjęcie i dwoje dzieci, może wyjaśnię. Ten dorosły to Przemysław Andrzejewski, ta dorosła to Ewelina Lendo z Rugby Team Olsztyn i młodzi, młodzi zawodnicy Patryk Wiśniewski
Dzień dobry.
i Piotrek Ziomek.
Dzień dobry.
A, i wiedzą chłopcy, że trzeba się do mikrofonu przy... A, trening czyni mistrza. Prawda, raz powiedział i zrozumieli. <laughs> A ta piłka tutaj. Zobaczymy, to rzucamy nią.
Tak, rzucamy nią.
No dobra, łap.
Nie ma najmniejszego problemu.
Refleks. <laughs> Nie ma problemu, łapią. Kiedy to się zaczęło?
Znaczy, u mnie osobiście zaczęło się to już ponad 17 lat temu. Jeżeli chodzi o adeptów sztuki rugby, młodych, którzy tu ze mną przyszli, u nich zaczęło się to na dobrą sprawę w marcu. Zaczęli chodzić na treningi z tego względu, że 1 lutego tego roku powstał pomysł, aby stworzyć na nowo rugby w Olsztynie, z tego względu, że przez 2 lata rugby w Olsztynie nie istniało.
A proszę nam tak pokrótce opowiedzieć, na czym polega ten sport?
Ten sport, powiem, może jakąś nowość odkryję, polega na zdobywaniu punktów. Trzeba zdobyć większą ilość punktów niż przeciwnik.
Jak to zwykle w sporcie bywa.
A przede wszystkim no, jest to gra, jeżeli chodzi oczywiście o sekcje seniorskie, jest to gra, w której w drużynie gra z 15 zawodników na boisku. Drużyna jest połączona na dwie formacje, formację młynu i formację ataku. Jest też taki jeden zawodnik, który gra w obu tych formacjach, jest to dziewiątka, jest to łącznik tych obu formacji. W związku z powyższym no, jest to dosyć skomplikowana dyscyplina sportu z tego względu, że ja swoją przygodę ze sportem rozpocząłem od piłki ręcznej i koszykówki.
No właśnie, piłka w innym kształcie, łatwiejsza do łapania.
Tak, po jakimś czasie człowiek może się do tego przyzwyczaić.
A czy mógłby pan nam przybliżyć jakieś podstawowe zasady tego sportu?
Pierwszą podstawową zasadą jest to, że piłkę podajemy tylko i wyłącznie do tyłu. Możemy do przodu tą piłkę kopać z tym, że nie może jej złapać zawodnik, który stał przed nami. To są takie podstawowe zasady. No i jeszcze jedna bardzo ważna zasada, że piłka jest tak jakby linią spalonego, czyli nie możemy przejść i tą piłkę tak jakby od strony przeciwników zabrać, tylko musimy od swojej strony atakować piłkę.
Ale no właśnie, kopiemy, rzucamy, jak to jest?
Znaczy to zależy od sytuacji, no rzucamy, podajemy sobie piłkę, można podawać rękoma, wtedy podaje się do tyłu. Kopnąć można piłkę do przodu, tylko tak jak mówiłem, nie może jej złapać wtedy zawodnik stojący przed nami z naszej drużyny, tylko dopiero ci zawodnicy, którzy zaczną biec za nami, dopiero mogą ją złapać.
A czy jest to obecnie popularna dyscyplina w Olsztynie bądź Polsce?
Znaczy robimy wszystko, żeby ta dyscyplina była bardzo popularna w Olsztynie. Niestety, no jak na razie tych adeptów tej sztuki jest dosyć mało, ale niedługo zaczynamy zajęcia w szkołach podstawowych olsztyńskich oraz pokazy i mam nadzieję, że to ulegnie radykalnej zmianie. Jeżeli chodzi o Polskę, mamy kilka ośrodków, w których ta dyscyplina sportu jest dosyć popularną dyscypliną. To jest na przykład Trójmiasto. Mamy tam 3 drużyny pierwszoligowe. Oprócz tego mnóstwo drużyn grających w niższych klasach rozrywkowych. No i mamy oczywiście Warszawę, no ale Warszawa w każdym sporcie, wiadomo, tam jest dużo ludzi i mają dużo zespołów. Jeżeli chodzi o świat, no to jest to bardzo popularna dyscyplina w wielu krajach i w Europie, i na świecie. Trzeba wziąć pod uwagę, że jeżeli chodzi o Mistrzostwa Świata, które odbyły się w 2011 roku w Nowej Zelandii, jeżeli chodzi o tą dyscyplinę sportu, jej oglądalność w telewizji jest trzecia pod względem oglądalności na świecie, wyprzedzają tylko Olimpiada letnia i Mundial piłkarski.
Patryk, podaj mi piłkę. O, właśnie, o, złapałam, ale to był prosty rzut. A ja tak się zastanawiam, Patryk, powiedz mi, czy tę piłkę łatwiej kopnąć, czy jednak rzucić?
Dla mnie to jest bez różnicy. To i to.
Ale na początku, bo wiesz, jak ja bym teraz wyszła na to boisko, to dla mnie to by był pierwszy raz, to co łatwiej?
Kopnąć.
Kopnąć. Naprawdę?
Mhm.
Ale to trzeba jakoś właśnie, gdzie kopać, w którą część piłki?
Tutaj. Czubek.
Tak jak piłka przypomina jajko, tak? Czyli tak w spód jajka takie.
Tak. Tak.
<laughs> Dobrze.
To się nazywają bieguny.
Bieguny. W biegun.
Bieg.
Południowy.
Tak, ale to już w zależności od tego, czy chcemy kopać daleko, czy chcemy wysoko kopać.
Południowy, o.
Są różne techniki kopu i wtedy właśnie albo kopiemy w bieguny, albo w tą bardziej płaską część piłki.
A o biegunach i nie tylko, w ogóle o grze w rugby porozmawiamy jeszcze za chwilę.
We were strangers starting out on a journey, never dreaming what we'd have to go through. Now here we are, and I'm suddenly standing at the beginning with you.
No one told me I was going to find you. Unexpected, what you did to my heart. When I lost hope, you were there to remind me this is the start. And life is a road and I wanna keep going. Love is a river I wanna keep flowing. Life is a road, now and forever, wonderful journey. I'll be there when the world stops turning. I'll be there when the storm is through. In the end, I wanna be standing at the beginning with you.
We were strangers on a crazy adventure,
never dreaming how our dreams would come true. Now here we stand, unafraid of the future, at the beginning with you. And life is a road and I wanna keep going. Love is a river I wanna keep flowing. Life is a road, now and forever, wonderful journey. I'll be there when the world stops turning. I'll be there when the storm is through. In the end, I wanna be standing at the beginning with you. Knew there was somebody somewhere like me love in the dark. Now I know my dream will live on. I've been waiting so long. Nothing's gonna tear us apart.
Life is a road and I wanna keep going. Love is a river I wanna keep going. Starting out on a journey. Life is a road and I wanna keep going. Love is a river I wanna keep going on. Starting out on a journey. Life is a road and I wanna keep going. Love is a river I wanna keep flowing. In the end, I wanna be standing at the beginning with you.
Dziecinada?
Dziecinada.
To najlepsza jest zabawa.
Co niedzielę włączam radio.
Ono do mnie gada.
Od 9:00 jest tam. Jest tam.
Dziecinada.
Dziecinada.
A w Dziecinadzie goście z bardzo fajną piłką. A ci goście to Przemysław Andrzejewski, Ewelina Lendo, Patryk Wiśniewski i Piotrek Ziomek z Rugby Team Olsztyn.
Czy chętnie przychodzicie na trening, chłopaki?
Ja myślę, że ja tak, nie wiem jak Patryk.
Ja też bardzo chętnie przychodzę i nigdy po każdym treningu nie mogę się doczekać następnego treningu.
Ale jak to jest z tymi treningami? Bo mama każe?
Nie, sami, z własnej woli.
A proszę nam powiedzieć, czy są jakieś ograniczenia wiekowe, jeśli chodzi o dzieci, które przychodzą na treningi?
Zupełnie nie ma takich ograniczeń. Przychodzą zarówno maluszki, czyli najmłodszy nasz zawodnik czterolatek, Borysek, który no, ma wielki zapał do treningów.
To może powiemy, że Borys bardzo chciał dzisiaj przyjść, tak?
Borys bardzo chciał dzisiaj przyjść, natomiast jest...
Ale mama tu siedząca i mówiąca nie zabrała syna.
No nie zabrała syna, dam mu szansę za jakiś czas, natomiast miał już swój pierwszy debiut w zeszłym tygodniu na meczu Polska-Szwecja, co zresztą wydarzyło się w dniu jego czwartych urodzin. Dostał super prezent zorganizowany przez Przemka, a mianowicie wyprowadzał reprezentację Polski, dokładnie kapitana, na stadion. Wielkie wydarzenie. Dla mnie jako matki też, ponieważ była to niespodzianka, nie byliśmy na to przygotowani. W pewnym momencie po prostu Przemek zabrał Boryska.
Zabrał syna i poszedł.
Zabrał syna i nagle okazuje się, że moje dziecko wychodzi na stadion, wyprowadza kapitana.
A mama łzy w oczach, a aparat chociaż wzięła?
No pewnie, o jest.
Zdjęcie zrobiła? Tak, nie.
Łzy w oczach, tak, to na pewno super przeżycie. Troszkę zazdrość, bo sama też bym chciała <laughs> dostąpić tego zaszczytu.
<laughs> Także ograniczeń wiekowych nie ma. Mogą przychodzić maluszki, mogą przychodzić starszaki. W zasadzie no, najstarsi nasi zawodnicy podejrzewam, że gdzieś tam 40 plus chyba.
Lepiej nie będziemy jako 40 plus i plus.
Zakończmy na 40 plus.
Chłopcy, ale przychodzą też z wami koleżanki? Czy to tylko chłopcy mogą grać w rugby?
Mogą chłopcy i dziewczynki, ale najczęściej przychodzą chłopcy, dziewczyny się boją.
Dlaczego? Nie możecie przekonać dziewczyn?
Nie, nie chcą.
Zabrać koleżankę na trening?
Nie chcą przyjść.
Boją się piłki?
Chyba tak.
Kojarzy się to pewnie z agresywnym sportem, natomiast no tak, rugby także sport dla dziewcząt. Ale to wszystko przed nami.
A mama gra?
No mama jeszcze nie gra. <laughs> Aczkolwiek spróbuję swoich sił, będę grała. Mam w planach zebrać kilka dziewcząt i zagrać z chłopakami, właśnie z Patrykiem między innymi.
Jak często odbywają się treningi? Jak one wyglądają?
No są bardzo trudne, ale no jak to powiedzieć? No nie wiem.
Trwają 5 godzin, przychodzimy bardzo zmęczeni, nie chce nam się.
Nie. Trwają no półtora godziny, są we wtorki i czwartki. No nie wiem, co dalej powiedzieć.
I od czego się zaczyna? Od czego się zaczyna?
No rozgrzewki.
A jak wygląda ta rozgrzewka? Co robicie?
No to się chce Patryk powie, a tak siedzi.
A ja mam taką propozycję, chłopaki, ponieważ na pewno trener nas słucha, może pozdrowimy trenera i powiemy, kto jest waszym trenerem.
O, siedzi, siedzi.
Tak, chcielibyśmy pozdrowić trenera Karola, który pewnie nas słucha i trzyma za nas kciuki.
I zaraz trener usłyszy, jak opowiadacie o treningach. No czyli najpierw rozgrzewka, a potem
Na rozgrzewkę robimy, później po rozgrzewce robimy różne ćwiczenia, a gdy się skończą te ćwiczenia i rozgrzewka, gramy w tak rugby.
A powiedzcie nam, co daje wam rugby? Jest to jakiś taki sposób na oderwanie się od szkoły?
No tak, zamiast siedzieć w domu i nudzić się i siedzieć przed komputerem, to można przyjść na treningi i potrenować, a nie siedzieć w domu i się nudzić.
A co wam się w niej najbardziej podoba?
No mi się najbardziej podoba no sama gra, po prostu jest
to rzucanie, kopanie, bieganie.
no od tego, jak prawdziwe są rugby przemocy, to tak rugby jest bezpieczniejszy po prostu.
A byliście już na jakichś zawodach?
Ja na przykład kiedyś, jak były jeszcze rugby, to byłem na zawodach i wygrywaliśmy, przegrywaliśmy, różnie bywało.
A teraz byliśmy na dużej imprezie. Opowiesz o meczu w Warszawie?
Tak, byliśmy na meczu Polska-Szwecja, który odbywał się 7 września w niedzielę, w sobotę, przepraszam. I było bardzo fajnie, nasz kolega Borys, najmłodszy, wprowadzał kapitana drużyny.
A przynieśliście ze sobą rekwizyty piłka, ale jeszcze coś. Ja nie wiem, może rzucę to Ewie, proszę, Ewa. Wygląda jak szelki, prawda?
Tak, to mi się i Mateuszowi trochę z szelkami skojarzyło. Możecie nam powiedzieć, do czego to służy?
Tak, gdy gramy w tag rugby, to zakładamy to tutaj w pasie. Tutaj. Te tagi są po boku.
Czyli dobrze mówiłam, pasek taki prawie, no.
Tak, to są tagi. I gdy gramy, to wtedy, gdy z przeciwnej drużyny zawodnik zerwie taga, podnosi go w górę i krzyczy tag.
I co to oznacza?
I wtedy temu zawodnikowi, co zerwaliśmy taga, on musi podejść, nie może go rzucić na ziemię, tylko musi go trzymać, czeka aż podejdzie zawodnik, musi go odebrać, przyczepić i dopiero wtedy może grać. A gdy nie ma taga, to nie może grać.
Trochę skomplikowane to wszystko, ale to...
Znaczy, ja tu trochę, że tak powiem, wytłumaczę to wszystko. Nasi młodzi adepci sztuki rugbowej, że tak to określę, grają w odmianę tag rugby, która jest przeznaczona i wymyślona specjalnie z myślą o dzieciach i młodzieży. Jest to gra, bo każdemu rugby kojarzy się z bardzo brutalną, męską grą, ciało w ciało, kontaktową.
A tu chodzi o to, żeby się tak nie rzucać o ziemię, tak?
A tutaj jakikolwiek kontakt między zawodnikami jest zabroniony. Walczymy o właśnie te tagi, o których powiedział Patryk. Chodzi o to, żeby przeciwnikowi, który biegnie z piłką, zerwać tag. Jeżeli zerwiemy jeden tag, wtedy zawodnik w ciągu 3 kroków albo 3 sekund musi oddać piłkę koledze z drużyny. Jeżeli zerwiemy mu 2 tagi, to automatycznie zawodnik traci piłkę, tak jakby piłka mu wypadła albo zgubiłby ją, musi oddać ją drużynie przeciwnej. Bardzo ważna jest ta zasada, o której powiedział Patryk, to jest o tym, że nie rzucamy tych tagów na ziemię. Chodzi o to, żeby oddać swojemu koledze z przeciwnej drużyny. To uczy dzieci od razu na samym początku zasad fair play. Nie ma tu miejsca na jakieś brzydkie zagrania niezgodne z zasadami jakichkolwiek fair play. Chodzi o to, żeby od razu młodzież uczyła się, że jeżeli biorą udział w zawodach, to muszą zachowywać się jak prawdziwi sportowcy. Że mecz jest meczem, ale niestety w życiu trzeba zachowywać się zgodnie z jakimikolwiek przepisami, normami.
A jeśli kogoś zainteresowała gra w rugby, to gdzie można się zgłosić?
Znaczy mamy swój profil facebookowy, tam są wszelkie informacje na temat tego, co robimy, gdzie gramy, gdzie trenujemy, co planujemy dalej. Z tego względu, że nasza drużyna nie tylko to, że szkoli młodych adeptów sztuki, ale także wyjeżdża na przykład na mecze, tak jak tutaj wcześniej było mówione, na meczu Polska-Szwecja byliśmy, teraz planujemy wyjazd 12 Października na mecz Polska-Czechy. Oprócz tego 20 października właśnie tutaj młodzi zawodnicy wraz z pozostałą częścią drużyny wyjeżdżają na turniej do Trójmiasta. Wcześniej będą mieli zorganizowany obóz.
No same fajne rzeczy są.
Oprócz tego organizujemy różnego rodzaju imprezy dla mieszkańców Olsztyna. Głośnym echem odbiła się impreza, którą organizowaliśmy pod koniec roku szkolnego w Dniu Ojca. Dzień Ojca na Sportowo z Rugby Team Olsztyn, który odbywał się na naszym stadionie na ulicy Gitkowskiej. Było około 1200 osób, także naprawdę impreza odbiła się szerokim echem. Zaprosiliśmy pozostałe olsztyńskie kluby.
A pan Przemek Andrzejewski potrafi o rugby i o imprezach opowiadać jeszcze długo, długo i na pewno jeszcze nie raz będzie gościem Dziecinady, pod warunkiem, że przyjdzie z zawodnikami.
Nie ma najmniejszego problemu.
Prawda? Przypomnijmy, naszymi gośćmi byli dzisiaj Przemysław Andrzejewski, Ewelina Lendo, Patryk Wiśniewski i Piotrek Ziomek z Rugby Team Olsztyn.
Radio Olsztyn. Dobre nastawienie.